Szanowni Państwo, bardzo gorący ten punkt. Natomiast faktycznie, Pani Marszałek, Pani Przewodnicząca, przede wszystkim Panowie Prezesi, działacze, zawodnicy, wszyscy Państwo, którzy przybyliście tutaj dzisiaj na uroczystość, bo jubileusz 65-lecia jest naprawdę wielki. Łezka wokół się kręciła, jak patrzyłem na ten film, bo widziałem czasy, o których chyba większość z Was nie bardzo wie, nie bardzo pamięta. Zmieniający się Tarnobrzeg, zmieniający się też klub, zmieniające się otoczenie. Panie prezesie, wielu, wielu, wielu dalszych sukcesów. Proszę sobie nie umniejszać tego, co zdarzyło się w tym roku. To nie był mały, drobny sukces, to był wielki sukces. Awans do drugiej ligi uważam, że dla klubu to był faktycznie sukces naprawdę na miarę być może dzisiejszych możliwości, ale myślę, że pierwsza liga, ekstraklasa, może do tego chyba bardziej panowie, państwo dążycie. Chciałbym pogratulować, bo tak jak patrzyłem na ten film, to przypominał się mój świętej pamięci teść Marek Rajtar, który był wielkim fanem i był człowiekiem, który nie tylko klubu, był człowiekiem, który nie opuścił chyba żadnego meczu. Uwielbiał piłkę nożną i siatkówkę, przez co miał czasami problemy, szczególnie przez siatkówkę kobiet. Czasem miał problemy w domu. Niemniej jednak jakoś sobie dawał radę i myślę, że tak patrząc dzisiaj, to pewnie byłby bardzo dumny i szczęśliwy, że jego kochany klub, jego umiłowany wręcz klub, Siarka Tarnobrzeg właśnie kończy 65 lat. Więc pamiętając z jednej strony o moim świętej pamięci teściu, ale przede wszystkim o klubie, o wielkości, dążcie do wielkości. Życzę, drodzy Państwo, żebyście osiągnęli te sukcesy, które są Waszym marzeniem. Tak jeszcze wracając, patrzyłem na ten film, widziałem twarze koleżanek, kolegów, ale też moich uczniów, uczennic i uczniów. I to serce rośnie, kiedy widać, że wielu spośród nich osiągnęło naprawdę wielkie sukcesy, nie tylko w sporcie. Są wielkimi ludźmi, dobrymi ludźmi, przede wszystkim dobrymi ludźmi. Życzę Państwu tego, żeby tymi dobrymi ludźmi zawsze, żebyście zawsze byli otoczeni, bo to naprawdę jest bardzo ważne, jeżeli dookoła nas są dobrzy ludzie. No to co, wielkości i dobroci, także ludzkiej. A pieniędzy i awansu, no to wiadomo.